Dziesiąty minigra Oski i Hadziuk. Kanał w opisie Oskiego.
Ciągle przegrywam przecież, ja tego nie lubię.
Ja to lubię.
A ja w tym nie przegrywam.
<laughs> Dobra, jaki kolor? Tym razem. Y, y, gdzie?
Jestem!
Gdzie? Jestem!
Jest!
Jestem! To ten jo.
Uff.
Czerwony na czerwień. Jestem na czerwonym. Ach.
Spadłeś?
Nie, jeszcze jestem. Brąz, jeszcze być na brązu.
Proszę! Spadłem.
<laughs> Czemu? Oski. Pomarańczowy.
Jestem!
Jestem.
Ja w powietrzu jestem! Zielony! Jestem!
Jestem.
Żółty! Szybko, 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 szybko!
Jestem.
Jestem!
Jestem. Czerwony.
Czerwony!
Jestem.
Jestem! <laughs> Zielony!
Zielony. Jestem.
Jestem!
Zielony jestem.
Jestem.
A. Yellow.
Żółty!
Yellow. Jestem.
Jestem!
Jestem.
Brązowy! Spadłem!
<laughs> Spoko.
Żółty!
Jestem! W ostat...
Spadłem!
A ten koleś spadł.
Żółty!
Nie.
Jestem!
Zbagował się. Biały!
Jestem!
Nie! Koniec, nara!